Cześć, hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony RiT. To jest taki krótki, albo i nie krótki unboxing tabletu i klawiatury do tabletu uniwersalnej. Tablet to jest Kiano 9,7 cala, jakiś tam elegancki ponoć z modułem 3G. Budżetowy tablet, bo za mniej niż 800 zł bodajże. Może na początek odłożymy takie eleganckie dość pudełko. To jest tak fajnie ścięte. Cały świat w dłoni. Z tyłu sam widok tabletu i specyfikacje. Jest ekran IPS Full HD o rozdzielczości 9,7 cala, DDR3, 1 GB RAM, 8 GB pamięci wbudowanej, Android 4.2, czterordzeniowy procesor 1,6 GHz, Wi-Fi, bateria 7800 mAh, wyświetlacz, tak jak mówiłem, Full HD, HDMI. No i to chyba wszystko. I obsługę kart do 32 GB. Ja zakupiłem sobie 16, która przypuszczam, że mi stanowczo wystarczy. Otworzymy pudełko. Jakże eleganckie, takie biało-fioletowe. Kiano. Tablet już jest naładowany, co fajnie było, że w sklepie już naładowane mi dali. Otwórzmy. No. Może tablet będzie za chwilę. Zobaczmy, co jest. Się otwiera w ogóle. W pudełku dodatkowym. To jest razem z tabletem. Razem z tabletem mam tak. Port, który pozwala podłączyć do tableta wszelkie urządzenia pod USB, czy to moduły, czy to też pendrive'y. To wygląda. Nie wiem, czy to widać, bo nie chce mi się zoomować. Dobra, kabel micro USB na USB, aby podłączyć tablet do komputera. Ładowarka, która łączy się z tym kablem do podłączenia do komputera. Słuchawki standardowe, jakieś tam słuchawki, nie wiem, raczej nie będę używał słuchawek do tabletu. I ładowarka, która możemy dwukrotnie, dwa kable są, no, do ładowania. Jeden jest do komputera, żeby podłączyć pod micro USB, a drugi pod zwykłą ładowarkę. To jakaś gwarancja, instrukcja, którą nikt nigdy nie przeczyta. Jakże by inaczej. Już teraz to odłożymy tam. Dobra, sam tablet 9,7 cala. Bardzo fajny. Odliczymy folię.
Dziewicze rozerwanie, że tak powiem. Dobra, 9,7 cala, 4-rdzeniowy procesor. W zły sposób go trzymam nawet. Nic tutaj nie wgrywałem, to jest czysty Android 4.2. Tutaj mamy jakieś audio, jakieś e-booki. Tu mamy gry, dobrze wszystko widać. No, być może. Dobrze. Mamy jedną książkę. Nawet nie jest po polsku, więc nie wiem, czy jest spolszczenie. Aparat, nie wiem, czy wspomniałem, 2 megapiksela z tyłu, który nic nie widać. Ale aparat to w tabletach to raczej taki zbędny bajer jak dla mnie. Ok. I teraz tak, jak tak tablet stoi, to od lewej krawędzi mamy... Może zrobię tak, że zablokujemy tableta. Zrobimy zoom. Ustawimy. Ostrość. Ok, mniej więcej jest. I teraz tak, tutaj mam głośnik, wejście na słuchawki, USB, mini HDMI, przycisk reset, przycisk wejście do ładowania, przycisk głośniej, ciszej i klawisz włączenia lub wygaszenia ekranu. To jest śrubka. Swoją drogą, jak na tablet za niecałe 800 zł, powtarzam, niecałe 800 zł, bo tam 700 z hakiem. Jakość wykonania jest bardzo dobra, bo to jest metal. Wszystko z tyłu jest metal, wszystko jest bardzo dobrze spasowane, nic się nie rusza. A tutaj mamy, to jest lewa strona, tutaj mamy od góry wejście na kartę SIM, bo jest moduł 3G i na kartę pamięci. Od góry nic nie mamy, jakąś zaślepkę. I od góry też nic nie mamy. Od przodu tutaj kamerka jest, pewnie 0,3 megapiksela przypuszczam. No i to by było wszystko z tabletu. Odłożymy go dalej. Jeszcze oczywiście została nam klawiatura, a raczej etui z klawiaturą, które jest przypinane na micro USB i mini USB. Nie wiem, czym się różnią te dwa porty. Klawiatura uniwersalna do tabletów 10-calowych, ale do 9,75, 70 też raczej starczy. Po pierwsze możemy tak go położyć. Taki oto sposób. To jakaś szwamka pełniąca funkcję niezapadnięcia się etui. Tutaj mamy do postawienia nam. Oddalimy trochę.
Jak laptop, żeby nam funkcjonował tenże tablet. Okej. O, no. Nie wiem, jak to. Czy ja to dobrze kliknąłem? Chyba tak. Dobra. Tak to jest. Tutaj gdzieś muszę ten przewód pewnie podłączyć. Puszczam, że tu. Tylko nie wiem, który. Tu. Ok. Tablet jest podpięty. Tak. Klawiatura działa. Nie trzeba żadnej konfiguracji, niczegokolwiek. Po prostu zaraz tutaj opuszczę to. Wam pokazać, że klawiatura działa. Spełnia swoją funkcję. Wiadomo, na takiej klawiaturze nie będzie się pisało jak na klawiaturze komputerowej, ale zawsze lepsze to niż dotykanie ekranu. Jest to bardziej lepsze, jakieś przyjemniejsze w dotyku. Czujemy klawisze. Zawsze to jest lepsze niż klawiatura taka wirtualna. Także dzięki Wam serdecznie za uwagę. Ja pewnie postaram się zrobić jakąś recenzję tegoż tabletu w najbliższym czasie. Trochę go poużytkuję i zrobię takową recenzję. Jakieś widżety. Także dzięki Wam serdecznie za uwagę. Do zobaczenia, cześć. Na razie.